Cześć, z tej strony Pudi Ninja i witam was w kolejnym odcinku z cyklu Błędy w zestawach LEGO. W dzisiejszym materiale przedstawię kolejne, głównie nadesłane przez was błędy, które spotkaliście w zestawach. Zapraszam do oglądania. Błąd nadesłany przez Kuba Buczyny na Instagramie. W katalogu LEGO na rok 2019 w dziale z zestawami Jurassic World, strona 74 i 75, znaleźć możemy błąd. Minifigurka doktora Wu została podpisana jako Owen, mimo tego, że właściwy Owen Grady znajduje się niedaleko niego. O tym poinformował mnie Kapirak w komentarzu. Kolejny błąd także znajduje się w katalogu LEGO, tym razem pierwsza połowa 2018 roku. Na stronie z prezentacją Microfightersów z LEGO Star Wars zauważyć mogliśmy, że w jednym z zestawów znajduje się inna minifigurka niż ta pokazana niżej w spisie minifigurek. Następny błąd został podrzucony przez Kamil S. W zestawie z LEGO Ninjago Akcja w jaskini Samuraja na pudełku konstrukcja nieco różni się od tej, którą polecają nam zbudować w instrukcji. Mianowicie w instrukcji widzimy polecenie, aby płytkę za laserami umieścić tuż przy ścianie, zaś na grafice z pudełka płytka ta jest w innym położeniu, bo przy samych laserach. Aleksander Wrona podesłał kolejny błąd. W instrukcji z zestawu LEGO 31094 w kroku 17 nagle pojawia się dźwignia, której nie ma w spisie elementów. Co ciekawe, w kroku 18 znika, a w 19 znów się pojawia. Tym razem z informacją u góry w spisie elementów. O kolejnym błędzie napisały mi aż dwie osoby, Kacblo i Spacey Rekincio. Chodzi o instrukcję zestawu LEGO Star Wars 75236. Z kroku 26 na 27 pojawia się fragment budowli, po czym od 28 znów musimy budować go od nowa. Przynajmniej według instrukcji. Ten błąd został znaleziony przeze mnie. W jednym z setów LEGO Technic zauważyć możemy, jak w kroku 37 cztery czarne elementy umieszczone są w dziurkach zielonego klocka. Na następnej stronie elementy te są już wepchnięte do środka, po czym w 39 znów cofają się do pierwotnej pozycji. A później, bo dopiero w 96 kroku, zostajemy poproszeni o ich wepchnięcie. Kolejny błąd, znaleziony przeze mnie na internecie, pochodzi z jednego z zestawów LEGO Harry Potter. Chodzi tu o włosy postaci Sirius Black, który w instrukcji ma identyczne jak Harry, a tak naprawdę jego włosy wyglądają zupełnie inaczej.
Ten też znaleziony przeze mnie. LEGO 10196 Karuzela. To co prawda mogło być celowe, ale nie wydaje mi się, żeby firma produkująca zabawki robiła takie rzeczy. Już na pierwszej stronie instrukcji minifigurki mają zamienione twarze. Dziewczynka dostaje męską, a mężczyzna damską. Galanonim podrzucił kolejny błąd. W zestawie LEGO Ninjago 70599, mimo tego, że Cole w szóstym sezonie był duchem, ma żółtą główkę. We wszystkich innych pozostałych zestawach z szóstego sezonu jego głowa jest zielona, a tu nie. I przypomnę osobom, które nie pamiętają. Klątwa zniknęła z niego dopiero po szóstym sezonie, w odcinku specjalnym. O tym zaś przypomniał mi chociażby internetowy podróżnik w swoim komentarzu. W jednej z instrukcji zestawów LEGO Star Wars, którą już swoją drogą przedstawiałem w tej serii, znajdziemy instrukcję, jak złożyć droida. Oprócz torsu wklejonego w złą stronę, o którym mówiłem w poprzedniej części, droid ten ma źle wczepioną rękę, bowiem ta grubsza część powinna być przy ramieniu, a firma LEGO pokazuje nam to zupełnie na odwrót. To już wszystko, co przygotowałem na dzisiejszy odcinek. Bardzo, ale to bardzo dziękuję wszystkim osobom, które pomogły w tworzeniu tego filmu, nadsyłając zauważone przez siebie błędy. Gorąco zachęcam Was do pisania kolejnych błędów w komentarzach, bo wspólnie damy radę stworzyć kolejną część. Oraz polecam obejrzeć pozostałe odcinki z cyklu Błędy i wpadki w zestawach LEGO. Trzymajcie się, do zobaczenia.